Laki, idąc obok restauracji, zauważa Nuba i Pro. Otwiera okno i zaczyna ich podsłuchiwać.
Ty, słyszałeś, Nub, co wczoraj odkryłem?
Nie słyszałem, nie słyszałem, a powiedz mi, co odkryłeś, bo ja jestem bardzo ciekawy. Jestem nubek i muszę wszystko wiedzieć.
Znalazłem talizman, który transportuje do bloku diamentowego. Jeśli tam wejdziesz, będziesz najbogatszym nubem na świecie.
Serio to mówisz? Serio to mówisz? Świrujesz, głuptasie. Coś takiego jest niemożliwe. Jakieś kity mi wciskasz, ty pro jesteś gracz, a nie znasz się w ogóle na Minecrafcie.
Mówię serio, to jest bezcenne. Tego talizmana ci nie dam, bo mnie wyzywasz od głuptasów. Ty jesteś bałwanem, zawsze będziesz nubem.
Gdy Laki słyszy konwersację Pro i Noob, postanawia wejść do restauracji i zabrać im ten talizman. Czy jesteś ciekawy, jak wygląda świat w bloku diamentowym? Oglądaj film do końca, bo Laki właśnie się tam przeniósł. Ała, ała, strasznie mnie to bolało. Czy już trafiłem do świata diamentów? Czy to właśnie jest ten świat? Ale chwila, jak dużo tutaj lawy jest? Czemu tu jest tak dużo lawy? Jakieś dziwne stworzenia mnie otaczają. O, cześć mały pupilku, co tam u ciebie słychać? Słuchaj, czy ja trafiłem do świata diamentów? No, nie odpowiada mi. Dobra, zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Tu jakieś dziwne, totalne dziwne stworzenia. O nie, o nie, muszę stąd uciekać, muszę stąd uciekać jak najprędzej. Wydostaję się stąd i zobaczymy, co tutaj ogólnie jest. Dobra, już wychodzę z tej kopuły. Wow, a tu jakaś siłownia jest, co? To już wiem, dlaczego diamenty są takie silne. O, kurczę, ktoś tam idzie.
Atakujemy go! Armia do boju! Łapiemy tego intruza, dawajcie chłopaki, lecimy na niego, jazda!
O nie, o nie, ktoś mnie goni, ktoś mnie goni.
Tutaj cwaniaczku jeden.
O kurczę, słuchajcie, jaką oni siłownię tutaj mają.
Mam cię!
O jacie, co tutaj w ogóle jest? O kurczę, atakują mnie, atakują mnie. O rany, o rany, ale oni muszą być silni, jak oni tutaj siłownię mają i ćwiczą codziennie. O nie, ratunku, jakieś dziwne strzały dochodzą. Kto to mnie strzela? Ała, ała, dostałem jakieś spowolnienie, dostałem jakieś spowolnienie. Jocie, jakie bronie dziwne mają. O kurcze, bańki mydlane, zostawcie mnie w spokoju, ucieknę wam. Czyli tak wygląda świat diamentowy, co to się dzieje? Ale emocje, ale emocje, strasznie się boję. O, mają własną nawet kopalnię diamentów, to już wiem, czemu diamenty posiadają tyle diamentów w sobie. Mają własną kopalnię diamentów. O kurcze, o kurcze, żeby ci mnie nie dogonili, żeby ta armia tylko mnie nie dogoniła. O nie, idą, ich jest więcej, ich jest więcej. Zostawcie mnie w spokoju, czego ode mnie chcecie?
Jeśli chcesz z Lakim zwiedzać ten super diamentowy blok, kliknij łapeczkę w górę oraz napisz w komentarzu diament, a przypnę ci serduszko. Oraz jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, jesteś nowy, zasubskrybuj taki na dole czerwony przycisk subskrybuj i kliknij dzwoneczek. Ała!
Wynoś się z naszego świata, czego tutaj szukasz, cwaniaku jeden, co?
Spokojnie, nie jestem żadnym intruzem. O nie, o nie, szybko, kurczę, oni są negatywnie na mnie nastawieni. Ja przy okazji sobie zwiedzam, patrzę na to z innej perspektywy i wygląda to bardzo interesująco. Te wszystkie rzeczy są jakieś inne. Ten świat diamentów naprawdę jest totalnie zaczarowany. Drzewa, to wszystko, ta roślinność. O kurczę, tylko boję się tych ludzi, którzy za mną cały czas gonią, cały czas za mną gonią i nie mogą mnie odpuścić. Ała, zostałem trafiony, zostałem trafiony. O kurczę, zostawcie mnie w spokoju, nie zdobędziecie mnie nigdy. Zaraz poszczuję was swoim diamentem i porozwalę was. O nie, o nie, znów do mnie strzela tym. Tu jest jakaś roślinność. Chwila. Pierwszy raz widzę taką roślinność, jeszcze taki w ogóle, wow, takie drzewo. Wow. Ej, zobaczcie, jeden z tych kwiatów powoduje, że stajemy się niewidzialni. Dobra, schowamy się tutaj, może ta ekipa nas nie zobaczy. Dobra, idą. O kurczę, są tam.
Ty, chłopaki, gdzie on jest? Był tutaj jeszcze przed chwilą, goniliśmy go, ale gdzieś zniknął, kurczę, dziwne. Gdzieś go tutaj widziałem, no daj słowo, chłopaki, że on gdzieś tutaj jest, słuchajcie.
O ja.
Najprawdopodobniej będziemy się musieli rozdzielić. Część pójdzie w tamtą stronę, w tamtym kierunku, część pójdzie, słuchajcie, tutaj. Także ja ogólnie was wyślę może, część tutaj, chodźcie tutaj, okej.
Ale oni są straszni. O ja! Jeden z nich został, to pewnie jakiś sługa ich. Dobra, ja tutaj będę się chował po tych krzakach. Ja cię!
Ziomeczku, ty pójdziesz w tamtym kierunku, okej? Dobra, a ty pójdziesz ze mną z tą różdżką. Musimy go gdzieś tutaj odnaleźć, gdzieś tutaj musi być ten cwaniak jeden, może się gdzieś tutaj utopił, czy co? Kurczę, nie mam pojęcia zielonego, ale w ogóle znajdziemy go. Mam taką nadzieję, że go znajdziemy. Gdzieś tutaj jest. Ej ty, cwaniaku jeden, widziałem cię tam.
Mnie nie ma! O nie, o nie, chyba mnie zobaczył.
Co ty tutaj robisz? Gdzie ty jesteś? Pokaż się, cwaniaku jeden.
O nie.
Masz jakiś kurczę, zna jakieś mikstury, słuchaj. Dobra, chodź. Wiesz, musimy na niego zrobić jakąś zachadzkę. Pójdę do królowej i normalnie powiem, żeby zrobili jakiś, odpalili system obronny i go znajdziemy, zneutralizujemy tego intruza.
O nie. O nie, słyszeliście to? Oni są niebezpieczni. Może oni myślą, że jestem z jakimś w ogóle z innymi ludźmi tutaj i przyszedłem ich obrabować z tych diamentów. Nie, słuchajcie, nie przyszedłem tutaj ich obrabować, ja przyszedłem po prostu pozwiedzać ten świat. Ale to mnie strasznie zadziwia, co mnie to...
Ratunku! Pomocy!
Ktoś tu woła, ale nie wiem w ogóle, ale nie wiem, kto mnie woła.
Ratunku, pomocy! Jestem w więzieniu!
Dobra, pójdę w drugą stronę, może tutaj gdzieś ktoś jest. <gasps> Nie, no nikogo nie ma, ale ten świat naprawdę jest... Ja, Ktoś wołał tak jakby, ale nie, no na razie nic nie słyszę, na razie nic nie słyszałem. Te roślinność, ta wszystko, ten świat, ale całe szczęście. Kurczę, oni mnie mogą w każdym momencie.
Ratunku, pomocy, tu w więzieniu, po lewej, na górze, jestem tutaj uwięziony, pomóż mi.
Tam ktoś jest, ale słuchajcie, nie mogę tam pójść, bo przecież ten koleś go pilnuje tam. O nie, o nie, muszę pomyśleć teraz, jakby to rozwiązać. Mam dobry miecz, taki pomarańczowy, dlatego teraz jakoś się tam zakradnę i spróbuję go uwolnić. Słuchajcie, oni tutaj uwięzili jakiegoś dirt chłopaka. Ej, chłopaku, dircie, co ci się dzieje?
Uwolnij mnie, palę się, uważaj, bo tutaj jest ochroniarz, słuchaj, załatw go, załatw go, dawaj go.
Dobra, załatwimy go. Tylko teraz, żeby tamten jeszcze ten golem nie widział i bierzemy się do roboty. To jest naprawdę, toczy się jakaś wojna pomiędzy tymi ludźmi. Dlatego wszystko pozwiedzałem. Już wiem, dlaczego ogólnie diament jest taki silny, bo często ćwiczy na siłowni i sam wydobywa te diamenty. <gasps> Ja, dobra, spróbujmy go jakoś od tyłu. On ma jakąś sprawną muszkę. A masz ty! Wow! Udało mi się
Jaki siłacz z ciebie, jak ty to zrobiłeś, na raz go pokonałeś, jak ty to zrobiłeś?
Normalnie jestem silny, przyszedłem tutaj w pokojowej atmosferze. Czemu oni są do mnie tak agresywnie nastawieni?
Słuchaj, może dlatego, że oni myślą, że ty jesteś z nami w drużynie, ja jestem z drużyny Dirtów, słuchaj, musisz mi pomóc, musimy się stąd uwolnić, słuchaj, bo zostaniemy tu na zawsze. Mój przyjaciel, słuchaj, niedługo powinien po nas przylecieć i chodź uciekamy stąd jak najszybciej.
O ja, to wy macie po prostu wojnę z diamentami, diamentową drużyną, tak?
Tak, dokładnie, słuchaj, oni mnie tu uwięzili, dali mi tylko sadzonki, żeby tutaj sadził i tym się muszę żywić. Robię sobie tutaj chleb jakoś i jem po prostu to, ale już mam dosyć tego, ja tutaj jestem zamknięty 2 lata już, proszę, pomóż mi.
Dobra, pomogę ci, tylko żeby tutaj nikt nie patrzył. Tam widzę kogoś, tam widzę ludzi, ten świat. Ej, widzę w ogóle statek, to możliwe, że po ciebie już przylecieli. Uwalniam cię, uwalniam cię. Dobra, już tylko tutaj diament, szybko, żeby oni nie widzieli. A czemu w ogóle oni ci po prostu dawali zbożem, cię karmili i miałeś jeść zboże i sadzonki?
Tak, oni są po prostu, wiesz co, nienormalni jacyś, słuchaj. O kurczę, mój kolega już przyszedł. Za to, że mnie uwolniłeś, słuchaj, może z nami wrócić na normalną planetę. Co ty na to chciałbyś?
Tak, chciałbym tylko, też chciałbym wiedzieć, jak dostać się na samą górę, no bo przecież tutaj musi być jakieś wejście tam do góry.
Słuchaj, oni gdzieś tutaj ukryli specjalną płytkę naciskową, dzięki której można się tam przeteleportować, wiesz?
Wow, naprawdę? A w ogóle jak ty tutaj wpadłeś? Patrz, w ogóle uratowały mnie te rośliny, widzisz? W trakcie, gdy na nie staniesz, to znikasz. I można normalnie w taki sposób ukryć się przed nimi. A jaki sposób ty tutaj trafiłeś? Dobra, to chodź, idziemy poszukać i przy okazji porozmawiamy, w jaki sposób ty tutaj trafiłeś do tego świata i czemu ty tutaj w ogóle przyszedłeś.
Słuchaj, prowadzimy wojnę od cały czas, od zadawnych lat, słuchaj.
Dobra, przyznaj się, chcesz okraść w ogóle ich, tak?
Ej, no co ty w ogóle mówisz? Osądzasz mnie? Oż ty kurczę, to ja z tobą nie będę trzymał sztamy, jak ty taki jesteś.
O nie!
Wracam sam do swojej planety, kurczę.
Ty masz do... O kurczę.
I kurczę, mam cię gdzieś, ty cieniasie jeden.
Poszedł sobie. Ej, słuchajcie, przepraszam, panie Diamencie, ja nie jestem z drużyny Dirtu, ja nie jestem z drużyny Dirtu, proszę mi pomóc, proszę mi pomóc. O kurczę, ale on ma fajną w ogóle tutaj jakiś pistolet, może ten mi odpowie coś innego. Panie Diamencie, proszę pana, ja nie jestem źle nastawiony do was, proszę tutaj powiedzieć waszemu szefowi, bo tutaj chyba...
O ty cwaniaku, mam cię, chodź tutaj, co ty tutaj robisz jeszcze, co?
O nie!
Już cię znaleźliśmy z ekipą, słuchaj, po tobie, kurczę, kładź się na glebę, rozumiesz?
Ała, ała, spokojnie, dobrze, dobrze, proszę pana, już się kładę, już się kładę. Wow, ale czemu mam się położyć? Ja nie jestem z tej drużyny, przed chwilą się dowiedziałem ogólnie od...
Słuchaj, gadaj, czy to ty wypuściłeś tego dircika, który był zamknięty w więzieniu, to twoja sprawka?
Muszę przyznać, że to moja, bo ja myślałem, że ich go więzicie tak po prostu, że się znęcacie nad nim, a teraz się dowiedziałem, że toczycie wojnę i Dirty chcą was okraść, tak?
Słuchaj, przesadziłeś, to są złodzieje, oni kurczę normalnie tutaj nam zniszczyć chcą cały świat, od lat prowadzimy wojnę, diamenty kontra dirty. Oni myślą, że są naprawdę dobrzy, ale tak naprawdę to my z nimi zawsze wygrywamy. Właśnie przyjechał tutaj ich statek, kurczę, i myślą, że coś działają, ale my tutaj właśnie atakujemy, zaraz za moment zaatakujemy ich, wyślemy jakieś działka, słuchaj, armaty i zaraz zniszczymy ich statek.
A, ej, dobra, to w takim bądź razie ja bym chciał się spytać, dlaczego w ogóle tak cenny jest ten diament? Czemu tak wszyscy go chcą i czemu wy jesteście tak drogocenni?
No słuchaj, no bo to jest jeden z najbardziej, wiadomo, drogocennych materiałów, jaki można znaleźć. Robić można niezniszczalne rzeczy. My tutaj tak naprawdę jesteśmy bardzo trwali. Nasze narzędzia są, kurczę, najlepszej jakości. Każdy tak naprawdę ich pragnie. Każdy chce mieć diamentowy mieczyk i tak dalej.
Aha, rozumiem.
Zobacz, jak ja sobie tutaj wyrzeźbiłem mieczyk, widzisz?
Nie no, ty to masz w ogóle superowy, ty to masz w ogóle superowy.
Z diamentu.
Ej, dobra, ej, słuchaj, co ty na to, że załatwię tą sprawę i przyprowadzę tego kolesia, którego sam wypuściłem, tego dyrciaka z tego więzienia, przyprowadzę go do was, przyjdę na tamtą planetę, tam do tego właśnie statku kosmicznego, co dirty przyleciały i pomogę wam, a wy tym samym pozwolicie mi u was na 2 dni zamieszkać. Co wy ty na to?
No, w sumie, kurczę, nie wiem, czy ci mogę zaufać, kurczę, wiesz? Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Normalnie zaufaj mi, tylko chodź, powiedz mi, w które bajorku mam trafić, albo w które te borówki, żeby mnie tam przeteleportowało. Gdzieś tutaj jest jakieś tajne przejście?
Słuchaj, mamy tajne przejście, mamy, słuchaj, tajemniczą płytkę naciskową. Jak chcesz, no to mogę ci pokazać, kurczę, jak się dostać do tego miejsca, okej?
No dobra, no to w takim razie daj mi tą płytkę naciskową, ja nacisnę i wchodzę tam, bo już się nie mogę doczekać.
Chodź. Chodź tutaj, słuchaj, widzisz tam na dole?
Dawaj, dawaj.
Widzisz tam na dole?
No widzę, widzę.
Jak w to wejdziesz, słuchaj, to się przeteleportujesz tam na górę. Nikt się nie spodziewał, że to tutaj, a tutaj nasza konkurencja, złoto, widzisz?
No.
O, my nie lubimy złota też, tak jak dirtów.
Dobra, to się teleportuję. Idę. Uwaga, uwaga. Wow! Wow, wow, jestem tutaj! Teleportnąłem się. Jak to pięknie stąd wygląda z samej góry. To jest naprawdę jak ładnie. A co to w ogóle jest? To jest jakiś tor, w którym tak naprawdę ma przemierzyć właśnie ten statek kosmiczny. O ja chciałbym naprawdę tu zamieszkać na tym świecie, dlatego muszę pozbyć się tego dirciaka. Widzę, widzę go tam. On jest tam, przejmuje stery, chyba zaraz będzie odpalać ten statek kosmiczny. O ja, o nie.
Chłopaki, przejmujemy ster. Ogólnie odblokowujemy tutaj już wszystkie liny, możemy odpływać. Zdobyliśmy co trzeba, mamy ich skarb, kurczę, także mamy kupę diamentów, możemy zwijać stąd. Ja idę naprzód odblokować przejście, chłopaki.
O nie, nie pozwolę mu, nie pozwolę mu na to.
Lecimy.
Słuchajcie, on już chce odlatywać. Ja muszę go wpakować teraz jakoś do więzienia muszę go wpakować. O nie, idzie tutaj. Dobra, w takim razie zobaczymy, co on tu kombinuje. Aha, otwiera sobie już przejście, żeby tutaj jest taki tor dla tego statku kosmicznego. Oż ty, może...
Dobra, chłopaki, okienko zrobione. Można się przebijać już tutaj przez szkło bez problemu. Okej, dobra.
Stój! Jakie chłopaki? Jakie chłopaki?
Ej, to ty tutaj mnie bijesz, co?
Stój!
Chcesz fiknąć tutaj na dół? Chcesz spaść na dół?
Słuchaj, zaraz ja ci podkopię. Masz się mnie słuchać. Oj, przestań, przestań, co ty robisz? Bo zaraz nie...
Taki mądry? No to dawaj, no to chodź, kurczę, i walczymy, no. Dawaj, chodź.
Zaraz nie wskoczysz na ten statek, bo tutaj sobie rozbijesz ten. Słuchaj, ja cię aresztuję, muszę cię dostarczyć na to więzienie, skąd cię wydostałem. Spadaj na dół do wody, masz skoczyć. Teraz, w tym momencie.
Człowieku, kurczę, ty sobie takie bajeczki to możesz swojej mamuśce mówić. Ja nie będę wykonywał twoich rozkazów, bo niby czemu miałbym to zrobić, co?
O nie, o nie, słuchaj, zaraz pożałujesz tego. Zaraz się rozbiegnę i ci z buta w ogóle w klatę, cwaniaku, dam i ci pokażę, ty głuptasie.
No to dawaj, no to dawaj, no chodź.
Ty nie wiesz, z kim zadzierasz, ty nie wiesz, z kim zadzierasz.
No to dawaj.
Ja ci zaraz to pokażę, no poczekaj, poczekaj. Teraz jest definitywny twój koniec. Rozglądam się, patrzę na dół, jest wielka wysokość, dobra. Jak ty taki jesteś zły, to trzymaj, to papa.
Oż ty, ratunku, pomocy!
Odleciał, spadł na dół, patrzcie, spadł na dół. Ja cię nie wierzę. O kurczę, nie chciałbym być na jego miejscu, ale słuchajcie, udało nam się. Teraz na pewno ten diamentowy koleś pozwoli nam zamieszkać u niego. Teraz tylko wystarczy wskoczyć do wody. Woda jest daleko oddalona. Dobra, przejdziemy po tym statku kosmicznym. Przejęliśmy, najśmieszniejsze jest to, że przejęliśmy też statek kosmiczny. Dlatego będzie ten gościu ze mnie zadowolony. Dobra, skaczę do wody. O nie, żeby to nie była wielka odległość. Wow, dobra, udało mi się, wskoczyłem tutaj. Teraz tylko okej, wykopmy tutaj Momentami przejście, kurczę. Tak się akurat stało, że muszę ręką kopać. Au, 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 au. Gdzie jest ten tylko koleś? Gdzie jest ten koleś diamentowy? Musi mi podziękować za to, co ja zrobiłem. Jestem obok siłowni i obok tych krzaków, które znikały za pomocą tego, jak się w nich wejdzie. Wchodzę. O, jest! Ej, panie władzo! Zniszczyłem go, zrzuciłem go na dół. Przejmujemy statek kosmiczny. Nasz ten statek kosmiczny teraz będzie nasz.
Superancko, bardzo super wiadomość. Słuchaj, ja będę musiał to potwierdzić, bo nie wiem, czy ci jeszcze mogę ufać. Sprawdzimy to, ale jeśli to prawda, słuchaj, to przyjmiemy cię, a nawet, słuchaj, będziesz mógł zostać zastępcą króla.
Jest, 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 właśnie o to mi chodziło. Uhu, super sprawa, to dzięki, to zamieszkam u ciebie na cały tydzień, siemanko.
Na razie, cześć.